Boże mój, Ty widzisz, opuszczam dogodne miejsce dlatego, że nie mogłem w niedzielę i święta słuchać mszy świętej, będąc zmuszony w te dni pracować w fabryce. Miałem w tym dniu zapewnioną przyszłość, lecz ufałem Twemu miłosierdziu, że mnie, Panie, nie opuścisz i pomożesz w odnalezieniu innego zajęcia. Takie były myśli pewnego poczciwego młodzieńca spieszącego piechotą ku Normandii. Wilhelm, takie było jego imię, wzorowo skorzystał z chrześcijańskiego wychowania, jakie odebrał. Pracowity, roztropny, zasługujący na całkowite zaufanie chlebodawców, pracując w jednej z największych fabryk, pozyskał miejsce dozorcy, ale opuścił je i do swej rodziny powracał, bo chciał być posłuszny Bogu i Jego przykazaniom. Okolica, którą Wilhelm przebywał, ukazywała piękne widoki, lecz on, zajęty swymi myślami, nie zwracał na nie uwagi, gdy nagle, przechodząc przez niewielki lasek, usłyszał rozpaczliwe krzyki. Pobiegł czym prędzej w tę stronę i ujrzał młodzieńca, który przez dwóch zbirów napadnięty, tylko laską w ręku zasłaniał się przed nimi. Śmiało, śmiało, masz obrońcę, krzyknął Wilhelm, rzucając się na złoczyńców z kijem w ręku. Dwaj nędznicy chcieli uciekać, ale widząc, że podróżni nie mają broni, zaniechali tego zamiaru. Jeden z nich rozpłatał nożem twarz Wilhelma, a tymczasem młodzieniec, w którego obronie stanął, ciężko raniony, upadł nieprzytomny na ziemię. Złoczyńcy wówczas rzucili się na Wilhelma, który broniąc się kijem cofał się ku brzegowi lasu, aby móc oprzeć się o jakieś drzewo i choć w części zabezpieczyć od napastników. W tej chwili rozległo się gwizdanie, umówione hasło złoczyńców. Obaj rozbójnicy uciekli i wnet trzech żandarmów przybyło konno na miejsce walki. Młodzieniec leżał rozciągnięty na drodze, gdy drugi człowiek z zakrwawioną twarzą próbował uciekać do lasu. Oto zabójca, zawołał żandarm i dwóch z nich w pogoń za nim pobiegło, a trzeci zajął się ratowaniem nieszczęśliwego młodzieńca.
Tejże godziny zachodzące słońce, kryjąc się za drzewami parku położonego w pobliżu tego miejsca, ostatnimi promieniami oświecało kwiaty i bluszcz pnący się wokół balkonu rozległego pałacu. Pani C., właścicielka tej posiadłości, siedząc na ganku, wydawała się być niespokojna. Julian trafił na prześliczną pogodę na czas podróży, myślała sobie, lecz żałuje, że sam poszedł po pieniądze, jeszcze go okradną. Wtem stanął nagle przed nią młody człowiek, drżący ze strachu i zakrwawiony. Pani, ratuj mnie, zawołał. Przez pomyłkę ścigają mnie jako bandytę. Pani C. zdziwiona, widząc jakąś dobroć w rysach tego młodzieńca, zlitowała się nad nim. Czego żądasz? Co ci się stało? Rzekła do niego. Pani, ukryj mnie przed pościgiem, zaraz tu przybędą. Później opowiem wszystko o tym, co się stało. A więc chodź za mną. Zaprowadziła go do pustego pokoiku na górze. Przyniosę, co potrzeba, żeby opatrzyć twoją ranę, powiedziała, zamykając drzwi, i klucz wyjęła. Nagle zjawiło się dwóch żandarmów. Czy nie widział to kto zabójcy, którego poszukujemy? Pytali oni. Wbiegł do tego parku i przepadł. I nie tracąc czasu, rozpoczęli poszukiwania po krzakach i zaroślach, wezwawszy służbę domową do pomocy. Słysząc to, pani C. zadaje sobie pytanie, czy nie dałam się jakiemu złoczyńcy wprowadzić w błąd? Gdy wtem usłyszała jęki na dziedzińcu pałacowym, pobiegła tam i oto ujrzała syna rannego i omdlałego. Przyniesiono go w asyście żandarma. Jechałem drogą wraz z towarzyszami, mówił on, i nagle doleciały nas krzyki z pobliskiego lasu. Nadbiegliśmy pędem, ten oto młodzieniec leżał nieruchomo, a jego zabójca uciekł do lasu. Moi towarzysze podążyli za nim i pewnie go odnajdą, bo jest raniony i stracił dużo krwi. Czy to zabójcy mego syna dałam schronienie? Mówiła do siebie pani C. Jego dobrotliwa twarz miałaby mnie oszukać? Jest w tym jakaś tajemnica, ale winien czy nie winien, nie może uciec. Słowa te zamarły na jej ustach i swoim synem zajęta starała się zatamować krew płynącą z jego ran i doprowadzić go do przytomności.
Z dziedzińca dobiegały głosy szukających zabójcy, na którego ślady aż przy samym pałacu natrafiono. W pokojach rozległy się żale i przekleństwa na zbójcę. Wszystkie te głosy docierały do uszu nieszczęsnego Wilhelma. Szybko zrozumiał, że młodzieniec, w którego obronie stanął, był synem jej opiekunki. Co ona ze mną zrobi, myślał sobie. Zapewne odda mnie w ręce żandarmów, którzy biorą mnie za zabójcę. Tylko ja byłem na miejscu zbrodni, skrwawiony, uciekający. Ten młodzieniec, jedyny świadek mojej niewinności, jak się zdaje, zabity. Pozory te niezawodnie mnie pogrążą. Bóg tylko jeden, dla którego miłości poświęciłem moje stanowisko, może mnie wybawić z tego nieszczęścia. Boże mój, mówiła także pani C., stojąc pochylona nad ciałem syna, Boże mój, miłosierdzia dla Juliana, zwróć mi go. Serce jej ukochanego dziecka biło regularnie, krew przestała wypływać, ale oczy były zamknięte i usta, przez które sączyła się krwawa piana, milczały. Doktorze, zawołała z drżeniem w głosie biedna matka, gdy ten ranę opatrzył, doktorze, czy mój syn umrze? Nie, pani, rana nie jest niebezpieczna, tylko niepokoi mnie, że tak długo jest nieprzytomny. Niech wszyscy się odsuną, gdyż obecność tylu osób mogłaby źle na niego wpłynąć, gdy odzyska przytomność. Matka zostawiła przy chorym synu tylko starego proboszcza, który go serdecznie kochał. Ten pobożny kapłan modlił się gorąco, gdy pani C., patrząc na chorego, doszukiwała się pierwszej oznaki życia na jego twarzy. Nagle Julian zaczął się poruszać. Podniósł rękę, ale opuścił ją bezwładno i wydał bolesny jęk. On umiera, on umarł, zawołała pani C. w gwałtownej rozpaczy, a nędznik, który mu życie odebrał, jest tu. Jest tu? Powtórzył stary kapłan z przerażeniem. Tak, jest tu. Poruszona litością ukryłam go w pałacu. Zabójcę? Rzekł przestraszony proboszcz. Tak, przyrzekłam, że go uratuję, ale chcę, żeby był świadkiem cierpienia matki przy śmierci syna, żeby tym bardziej zrozumiał okropieństwo swej zbrodni.
Bliska obłędu pani C. pobiegła na górę, a za nią podążył proboszcz. Otworzyła pokoik, gdzie ukryła Wilhelma, który na wpół żywy modlił się na klęczkach gorąco. Boże mój, Boże, wyjaw prawdę, nie dopuść mej zguby. Maryjo, Matko Miłosierdzia, ucieczko nieszczęśliwych, nie opuszczaj mnie. Przyczyń się za mną. Maryjo, ratuj mnie. Maryjo, ratuj mnie. Pani C. jak nieprzytomna pociągnęła go za rękę i zaprowadziła do swego syna. To moje dziecko, rzekła do niego. Jeśli ty go zabiłeś, to razem z nim i matkę zabij. I z okropnym krzykiem padła na ziemię. Na krzyk ten nadbiegli służący i ze zdumieniem ujrzeli przy chorym zakrwawionego człowieka. To zabójca, szepnął proboszcz. Na te słowa wszyscy rzucają się na Wilhelma. Jedni go biją, drudzy chcą związać powrozami, lecz krzyk matki obudził Juliana. Gdzie ja jestem? Mówi, patrząc wokoło. Ach, to ty, matko, a oto i mój obrońca, który z narażeniem własnego życia od śmierci mnie wybawił. Jak ci się udało bezbronnie ujść z rąk dwóch złoczyńców? Jesteś ranny. Matko, zadbaj o niego. Zalecają choremu spokój i wszyscy otaczają Wilhelma, którego jeszcze przed chwilą traktowali jak złoczyńcę. W rzeczy samej, gdyby Julian się nie ocknął, Wilhelma z pewnością na podstawie fałszywych pozorów uznano by za zabójcę. Młodość pokonała chorobę i Julian szybko wrócił do zdrowia. Wilhelm miał prawo do jego wdzięczności i doznał jej szczęśliwych skutków. Pani C. posiadała wielki majątek. Wilhelm został rządcą tej fortuny i był w rodzinie uważany za przyjaciela. Pan Bóg nie opuszcza swoich sług. W jakichkolwiek opresjach i trudnościach się znajdują, zawsze ich wspomaga i wszystkie ich cierpienia na dobro zamienia. Matka Boska jako nasza niebiańska Matka wspiera wszystkich wzywających jej pomocy i nieszczęśliwym zsyła pociechę.